Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was wideoinstrukcję gry Unmatched. Jest to gra pojedynkowa, którą otrzymaliśmy do zrecenzowania od wydawnictwa Ogry Games, za co bardzo dziękujemy. No i teraz tak, na kanale jest generalnie materiał o grze Unmatched. Tam mówiłem swoje pierwsze wrażenia, takie, to nie były pierwsze wrażenia, to była recenzja pierwszych zestawów z serii Unmatched, które się pojawiły w Polsce. A ponieważ teraz zbliża się premiera kolejnych zestawów z tej serii, mianowicie Czerwony Kapturek kontra Beowulf i Bruk i Mgła. I ponieważ te zestawy teraz się zbliżają, ja stwierdziłem, że ponieważ w tamtym materiale zrobiłem taką recenzję połączoną z krótkim omówieniem zasad, teraz postanowiłem zrobić dla Was wideoinstrukcję taką porządną, pełnoprawną, która pozwoli Wam zrozumieć zasady tej gry dokładnie, jak się w tę grę gra, żebyście nie musieli nawet czytać instrukcji. Warto też w tym momencie wspomnieć, żebyście włączyli napisy na język klingoński. Jeżeli popełnię jakiś błąd, na który ktoś mi zwrócił uwagę, albo sam zwrócę uwagę, to właśnie do napisów ten błąd wrzucę, żeby poprawkę wrzucę, żeby było zgodnie z tym, jak zostało to opisane w instrukcji. I teraz zasady omówię na podstawie, żebyście podczas ujęć na stół, żebyście widzieli polski tekst, polskie hasła, omówię na podstawie zestawu Robin Hood kontra Wielka Stopa, <laughs> Czerwona Stopa, Robin Hood kontra Wielka Stopa, ale wiedzcie, że Unmatched to jest system, tak? I teraz mamy takie małe pudełka, gdzie mamy dwie postacie i to jest pełnoprawne pudełko, tutaj możecie rozegrać dwuosobową grę. Macie jednak większe pudełka, gdzie macie cztery postacie i teraz prawda jest taka, że możecie dowolnie między sobą mieszać tę postać z jedną postać z tego zestawu, z jedną postacią z tego zestawu. Po angielsku wiem, że wyszło pudełko, gdzie jest tylko jedna postać, Bruce Lee na przykład, chyba z tego co kojarzę. I w tym momencie ją też możecie zmierzyć, Bruce Lee może się zmierzyć z dowolną postacią z dowolnego zestawu. Zasady podstawowe natomiast główne zasady tego, w jaki sposób rozgrywamy grę z serii Unmatched, są takie same, niezależnie od tego, kim gracie. Więc teraz omówmy te podstawowe zasady, w jaki sposób rozgrywamy tę grę i zacznijmy tradycyjnie od przygotowania. Moi drodzy, przede wszystkim każdy z graczy wybiera dla siebie postać. I teraz dla tej postaci dobiera następujące elementy. Dobiera kartę postaci, dobiera figurkę postaci, dobiera wszystkie karty postaci, następnie licznik swojego życia. Ostatnią rzeczą, na którą zwraca uwagę, to pomocnicy. W przypadku Robin Hooda takich robotników ma czterech. Warto zwrócić uwagę na to, że Robin Hood miał tych czterech właśnie banitów jako swoich pomocników. Taka wielka stopa na przykład ma tylko jednego pomocnika i ten pomocnik nazywa się Szakalop. I teraz zwróćcie uwagę, że Szakalop w przypadku Wielkiej Stopy dostał swój własny licznik życia.
Oznacza to, że dla tego pomocnika jest przypisana jakaś konkretna wartość, jeśli chodzi o punkty życia. Natomiast dla pomocników takich jak Robin Hood i jego banici, którzy nie mają swojego licznika życia, przyjmuje się, że ich wartość życia wynosi po prostu 1. Teraz, niezależnie od tego, kto ma liczniki życia, kto nie, dla każdej postaci, która znajduje się w grze, przydzielamy, zaznaczamy odpowiednią liczbę punktów życia, zaznaczając to właśnie na tych wskaźnikach. I teraz te wartości widzimy właśnie w tych miejscach tutaj na karcie. Tutaj dla wielkiej stopy, tutaj dla szakalopa, prawda? I tak samo tutaj będzie dla Robin Hooda. Czyli w przypadku wielkiej stopy tą wartością będzie 16, proszę bardzo, a dla szakalopa tą wartością będzie, proszę bardzo, 6. Bierzcie teraz planszę, która jest dwustronna i dowolną stroną do góry sobie ją umieszczacie na środku obszaru gry. Młodszy gracz rozpoczyna i umieszcza swojego bohatera na planszy na polu oznaczonym 1. Teraz, zanim powiem Wam, co się dzieje dalej, pozwólcie, że opowiem Wam, co widzimy na planszy. Na planszy widzimy dwie rzeczy. Pola i strefy. Pola to są takie okrągłe właśnie miejsca na planszy, po których będą się przemieszczać nasi bohaterowie. Strefy z kolei to liczba pól tego samego rodzaju. Rodzaj pól widzimy po tym, co na polu się, prawda, danym znajduje. Tutaj widzimy na przykład jest ten, proszę bardzo, tu, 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 ale też tu, tu, tu i tu i tu. To jest jedna strefa. Dlaczego? Ponieważ jedno pole może zawierać w sobie, przynależeć do trzech, do kilku różnych stref. Tak jak tu na przykład widzimy taką strefę, taką strefę i taką strefę. Tak samo tutaj widzimy dwie strefy na przykład, taką i taką. To będzie miało znaczenie w kilku momentach w trakcie gry, ale również podczas przygotowania, ponieważ, tak jak mówiłem, figurkę umieszczamy, pierwszy gracz umieszcza na polu numer 1, następnie pomocników umieszcza na dowolnych polach w tej samej strefie, co właśnie początkowe pole bohatera. No więc załóżmy umieści tu, tutaj, tutaj, ponieważ to pole należy też do tej strefy, ponieważ dokładnie pole takie uznaje się, że należy do każdej z tych stref, tu, no i powiedzmy tu. Teraz drugi gracz umieszcza swoją figurkę, swojej postaci na polu z numerem 2. I teraz swojego pomocnika również umieszcza teraz albo pomocników na tych samych zasadach. No i teraz w momencie, w którym to pole należy nie do jednej, a do kilku stref, to takiego pomocnika albo pomocników możemy również umieścić w każdej z tych stref, do której należy pole początkowe. I załóżmy, że wielka stopa umieści sobie szakalopa aż tutaj. Każdy z graczy tasuje teraz swoją talię dużo dokładniej niż ja to robię teraz. Umieszcza ją przed sobą, zostawiając na pewno trochę miejsca na stos kart odrzuconych. Następnie dobiera z tej talii 5 kart.
I to jest jego startowa ręka. No dobrze, i teraz młodszy gracz rozpoczyna rozgrywkę. I teraz od młodszego gracza gracie na zmianę swoje tury. W swojej turze każdy gracz wykonuje dwie akcje. Ma trzy akcje do wyboru. Może wykonać manewr, dzięki któremu się poruszy i dobierze kartę. Może wykonać fortel, dzięki któremu zagra bardzo konkretną kartę ze swojej ręki. Albo może wykonać atak, w którym zaatakuje któregoś z walczących przeciwnika. Na razie zobaczmy w jaki... I teraz tak, możecie wykonać dwa razy tę samą akcję, możecie wykonać dwie różne akcje w dowolnej kolejności. To od Was zależy. Najpierw omówmy te dwie pierwsze akcje, o których wspomniałem, czyli manewr i fortel. Akcja manewru to jest pierwsza akcja, o której Wam opowiem. I teraz tak, wykonując akcję manewru będziecie mogli poruszyć swoje postaci. I teraz przy okazji powiedzmy parę słów o postaciach. Generalnie jak one są podzielone. Postacie, czyli wszystko, co się porusza po planszy, generalnie wszystkie uznajemy za walczących, tak? Więc różne zasady mogą się odnosić do walczących i wówczas mamy na myśli zarówno nasze figurki, jak i te żetony, prawda? Natomiast jeżeli mowa jest o bohaterze, to mówimy konkretnie o naszym głównym bohaterze reprezentowanym przez figurkę. Wszelkie postacie albo walczący reprezentowani przez takie właśnie okrągłe żetony to są tak zwani pomocnicy. Więc zasady mogą się odnosić albo do pomocników, albo do bohaterów, albo do walczących, albo też bardzo często odnosi się do jakiejś postaci konkretnie z imienia tudzież nazwy. No dobrze, teraz możemy już przejść do omawiania akcji manewru. Żeby wykonać akcję manewru, pierwszą rzeczą, którą robicie, i ta akcja jest obowiązkowa, dobieracie jedną kartę i dodajecie do kart, które macie na ręce. Tylko teraz uwaga, nie możecie mieć więcej niż 7 kart na ręce. W trakcie tury może się zdarzyć, że będziecie mieli więcej niż 7 kart na ręce, ale pamiętajcie, że na koniec tury będziecie musieli odrzucić tak, żeby mieć maksymalnie 7. Więc od tego zaczynamy każdą akcję manewru, że dobieramy kartę i to jest obowiązkowe. Następnie wykonujecie ruch. Możecie poruszyć swoich walczących. Każdego, część, żadnego, to już zależy od Was. Ale macie taką opcję, żeby ich w tym momencie, wykonując akcję manewru, poruszyć. O ile? O tyle, ile widzicie tutaj na karcie przy słowie ruch. To jest wartość ruchu, czyli o tyle pól możecie się przemieścić. Żeby przemieścić się z pola na pole, to muszą one sąsiadować. Pola sąsiadują ze sobą w momencie, jak są połączone taką właśnie czarną linią. Czyli te dwa pola ze sobą sąsiadują, te dwa pola ze sobą nie sąsiadują. Teraz możecie poruszyć się przez pole, na którym znajduje się przyjazna postać, czyli postać do Was należąca. Nie możecie jednak skończyć na polu, na którym się znajduje postać. Oznacza to, że nad jednym polu może być tylko jeden walczący.
Jeżeli natomiast na polu znajduje się postać przeciwnika, to przez takie pole nie możecie niestety przejść. Nie dość, że nie możecie na nim skończyć, nie możecie nawet przez nie przejść. Przejść możecie tylko przez pola, na których znajdują się wasze postacie. Tak jak mówiłem, według tego kroku, początkiem tego kroku jest to, że musicie dobrać kartę. Jeżeli by się tak złożyło, że wasza talia byłaby pusta, to w momencie jak musicie dobrać kartę, a wasza talia jest pusta, oznacza to, że wasi bohaterowie są wyczerpani i zamiast tego tracą 2 punkty życia. Możecie też wzmocnić swój ruch. W jaki sposób to zrobicie? W momencie jak wykonujecie akcję ruchu, stwierdzacie, że kurczę, chciałbym się poruszyć, ale te 3 to za mało. Chciałbym się poruszyć o nieco więcej. W tym momencie możecie z ręki odrzucić jedną kartę i w tym momencie do wartości ruchu dodać jej wartość wzmocnienia, którą widzicie w tym kółku, w tym miejscu na każdej karcie. W tym wypadku, wykonując akcję ruchu, moja wartość ruchu nie wynosiłaby 3, a 5. Czyli każdego mojego walczącego mogę poruszyć nie o 3 pola, a o maksymalnie 5 pól. Tylko to jest ważne teraz, że taką kartę odkładacie na stos kart odrzuconych. Oczywiście ignorujecie wszystko, co jest na tej karcie napisane. Patrzycie tylko na to i dodajecie to właśnie do wartości ruchu. Co jest też ważne, możecie odrzucić tylko jedną taką kartę, nie możecie odrzucić kilku, żeby dodać tę wartość z każdej odrzucanej karty. Fortel polega na tym, że zagrywacie z ręki kartę z taką oto ikoną i rozpatrujecie to, co na niej tutaj widzicie. Po prostu odczytujecie to i to rozpatrujecie. Co jest teraz ważne i od razu Wam to powiem teraz, chociaż za chwilę to też się Wam przyda, jak będziemy omawiali atak. Czasami pod tą ikoną widzimy podpis, do kogo dana karta jest przypisana. Oznacza to, że rozpatrując tę kartę na przykład, patrzymy na wielką stopę, a rozpatrując taką kartę na przykład, rozpatrujemy tylko dla szakalopa. Ale generalnie akcja fortelu jest bardzo prosta. Zagrywamy kartę z tą ikoną i robimy to, co jest tutaj napisane. No dobrze, no to teraz jak już jesteśmy zaznajomieni z tymi dwiema akcjami i uważamy, że jesteśmy gotowi zaatakować, to omówmy no tę najważniejszą akcję w tej grze, czyli to, jak atakujemy. Zaczynamy od tego, żeby określić, która z moich postaci atakuje. Ta postać będzie uznawana za aktywnego atakującego. Nie możecie atakować, jeżeli nie macie żadnej postaci, którą moglibyście obrać za cel takiego ataku, albo jeżeli nie macie na ręce kart ataku, czyli takich kart czerwonych, zaraz Wam o nich powiem więcej. No i teraz, jakie mamy dwa rodzaje ataków w tej grze? Macie atak dystansowy i atak wręcz. Atak dystansowy jest reprezentowany przez taką ikonę, a atak wręcz reprezentowany przez taką. Teraz celem dla ataku wręcz może być tylko i wyłącznie postać znajdująca się na sąsiednim polu.
Natomiast dla ataku dystansowego celem może być albo postać znajdująca się na polu sąsiednim, albo postać znajdująca się w tej samej strefie co atakujący, walczący, niezależnie od tego, czy sąsiadują ze sobą, czy nie. Następnie atakujący wybiera z ręki kartę, którą kładzie zakrytą przed sobą. Następnie obrońca może wybrać kartę z ręki do obrony, ale nie musi tego zrobić. Może stwierdzić, że nie chce się teraz bronić żadną kartą. No i teraz również kładzie ją zakrytą przed sobą. Teraz słuchajcie, dwie rzeczy tutaj podstawowe, tak? To jest ikona karty ataku, to jest ikona karty obrony. Zwróćcie też uwagę, że te karty również są przypisane do konkretnej postaci. Ta karta ataku jest na przykład przypisana do Robin Hooda. Ta karta akurat jest dowolna. Oznacza to, że nieważne, którą postacią się bronisz, która twoja postać jest atakowana, możesz zagrać taką kartę. Natomiast jeżeli chcesz zaatakować, jeżeli atakujesz banitą, to nie mogłabyś zagrać tej karty, no ponieważ niestety nie jest to karta przypisana tylko i wyłącznie do Robin Hooda, więc musicie na coś takiego zwrócić uwagę. Warto też zwrócić uwagę na tak zwane karty uniwersalne. Słuchajcie, uniwersalne mają jednocześnie ikonę ataku, połowę ikony ataku i połowę ikony obrony. Mimo wszystko w dalszym ciągu jednak działają tak samo, że również mogą być przypisane do różnych postaci i musicie na to zwrócić uwagę. No dobrze, no to teraz słuchajcie, jak już gracze wybrali karty, no to odwracają je i co się teraz dzieje? Być może musicie rozpatrzyć zdolności, które są tu opisane. Zdolności na kartach dzielą się na natychmiast, po walce albo podczas walki. No i teraz jak to działa? Natychmiast to jest coś, co rozpatrujecie od razu, jak tylko odsłonicie karty. Jeżeli jakiekolwiek efekty muszą być rozpatrywane w jakiejś konkretnej kolejności, no to wówczas jako pierwszy zawsze rozpatruje je obrońca. Więc po odkryciu najpierw rozpatrujecie wszystkie zdolności, przed którymi widzimy napis natychmiast. Karty podczas walki, no to dają Wam jakąś dodatkową zdolność, powiedzmy, na okres trwania walki, tak? Karty po walce rozpatrujecie w momencie, jak walka się skończy. No ale co się dzieje generalnie? No jak się domyślacie, porównujecie wartość tych kart. No i teraz załóżmy, że atakujący zagrał tę kartę, gdzie widzimy 4, obrońca zagrał tę kartę. Od wartości karty ataku odejmujemy wartość karty obrony. To, co nam zostanie, jeżeli cokolwiek nam zostanie, no to wówczas obrońca przyjmuje jako obrażenia, co oczywiście od razu zaznacza na swoim liczniku życia.
Może być uznane, znaczy może być wymagane dla na przykład właśnie rozpatrywania niektórych tutaj zdolności, żeby określić, kto był zwycięzcą, a kto był przegranym. Atakujący zwycięża walkę, jeżeli zadał daną walkę, nie mówimy, prawda, o całej grze na razie, daną walkę zwycięża atakujący, jeżeli zadał obrońcy przynajmniej jedno obrażenie. Obrońca natomiast zwycięża walkę, jeżeli nie dostał ani jednego obrażenia, czyli obronił się przed wszystkimi potencjalnymi obrażeniami. Co jest jednak ważne, zarówno dla patrzenia, jeśli chodzi o patrzenie na to od strony atakującego, jak i obrońcy, że o zwycięzcy mówimy wtedy, jeśli dochodzi do obrażeń zadanych z samej walki. Nie mówimy o zdolnościach, mówimy o samej walce, czyli porównania wartości ataku do porównania wartości obrony. Jeżeli tak, w ten sposób atakujący zadał jakieś obrażenia, a nie ze zdolności, w tym momencie jest zwycięzcą. Natomiast na tej samej zasadzie, jeżeli w ten sposób obrońca się obronił, to nawet jeżeli dostał jakieś obrażenia ze względu na zdolności, i tak jest uznawany za zwycięzcę walki. Jeżeli wartość życia jakiegokolwiek walczącego spadnie do zera, oznacza to, że został on pokonany i jest usuwany z planszy. Jak mówiłem, przy banitach, czyli przy tych pomocnikach, którzy nie mają swoich własnych liczników życia, przy nich się przyjmuje, że ich wartość życia to jest 1. Czyli tak naprawdę wystarczy, że trafimy w nich raz, dostaną jedno obrażenie i są usuwani z planszy. W przypadku natomiast usunięcia z planszy, czyli pokonania pomocników, gra toczy się dalej. Natomiast jeżeli pokonacie bohatera, to nawet jeżeli jego pomocnik albo pomocnicy ciągle są na planszy, pokonanie bohatera oznacza przegraną gracza, który kierował właśnie tym bohaterem. I słuchajcie, jak wartość bohatera spadnie do zera, tak jak powiedziałem, przegrywamy grę. To jest wszystko, moi drodzy. To jest wszystko, co musicie wiedzieć, żeby móc zagrać w Unmatched. Mówię zupełnie serio. Gracie w ten sposób na zmianę, tura, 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 dopóki któryś z bohaterów nie zginie. Wtedy ten bohater, który przeżył, z automatu zostaje zwycięzcą. Zwróćcie uwagę również na zdolności waszych postaci. Każda postać ma jakąś zdolność i warto to wziąć pod uwagę, jak będziecie grać. Mało tego, ponieważ zrobiłem ten filmik z okazji nadciągającej premiery właśnie Czerwonego Kapturka, Beowulfa i Bruk i Mgła, to może teraz spójrzmy na to, co konkretnie do tych zasad, które omówiłem przed chwilą na przykładzie Robin Hooda i Wielkiej Stopy, zobaczmy, co te zestawy wnoszą. Wnoszą trochę zmian, jeśli chodzi o planszę, bardzo niewiele, ale drobne zmiany, jeśli chodzi o planszę, ale też przyjrzyjmy się zdolnościom każdej z tych postaci w tych dwóch pudełkach, żeby zobaczyć, żebyście wiedzieli, czego się możecie spodziewać, jak już te pudełka wylądują na waszym stole. W zestawie Beowulf i Czerwony Kapturek mamy coś takiego jak drzwi na tej stronie planszy. Po rozłożeniu umieszczamy w tych oto miejscach trzy żetony drzwi. I na razie Na początku gry każde z tych drzwi, każda z tych par drzwi jest otwarta. No i teraz o co w tej grze chodzi? Każdy walczący w ramach akcji manewr i tylko w ramach akcji manewr. Jeżeli poruszycie się po planszy w ramach dosłownie jakiegokolwiek innego efektu, to tego nie możecie zrobić. Natomiast jeżeli w ramach akcji manewr będziecie się poruszać i pojawicie się w dowolnym momencie, to może być w trakcie ruchu, pojawicie się na polu, które sąsiaduje z drzwiami, możecie je zamknąć albo otworzyć. Przy czym zamknięcie jest całkowicie darmowe. Jeżeli byście chcieli otworzyć zamknięte drzwi, to musicie przeznaczyć na to jeden ze swoich punktów ruchu. Czyli na przykład jestem właśnie moim tutaj czerwonym kapturkiem. On ma dwa punkty ruchu. Załóżmy, żebym sobie ten ruch zboostował dodatkowymi dwoma punktami. Mam 4 punkty ruchu. No i teraz wygląda to w ten sposób, że żeby na przykład zamknąć te drzwi, to mogę zrobić sobie, powiedzmy, idę stąd raz, dwa, zamykam, 3, 4. Nie straciłem na to żadnego punktu ruchu. Natomiast jakbym chciał na przykład wyjść tutaj, to muszę zrobić raz, dwa, trzy, cztery. Prawda? Jak otwieramy, musimy jeden z punktów ruchu przeznaczyć na otwarcie drzwi. Zamykanie zamykamy za darmo. Dlaczego to jest istotne? Drzwi wpływają na to, co się dzieje z planszą, jak się zapewne domyślacie. Otóż zamknięte drzwi sprawiają, że dwa pola, które normalnie by ze sobą sąsiadowały, nie sąsiadują ze sobą. Mało tego, drzwi rozbijają strefy, czyli w ten sposób jakby były otwarte, to to pole i to pole, tak samo jak i to pole i to pole, no znajdują się w tych samych strefach, prawda? Natomiast zamknięcie drzwi sprawia, że tutaj mamy jedną strefę, tu drugą, a to pole jest pojedynczą, samotną taką małą strefą. W zestawie Mgła i Bruk z kolei mamy planszę, gdzie na tej stronie mamy do czynienia z czymś, co się nazywa tajnymi przejściami. Teraz te tajne przejścia oznaczają po prostu, że pola, które są oznaczone takim symbolem, uznaje się, że są ze sobą sąsiadujące. Czyli z dowolnego pola z takim symbolem możemy w ramach jednego punktu ruchu przejść na drugie pole, dowolne inne pole z takim samym symbolem. Co jest jednak ważne, takich pól nie uznajemy za sąsiadujące pod kątem innych zasad tej gry, na przykład przy rozpatrywaniu ataku wręcz albo dla dowolnych innych zasad. Przez takie pola też nie mogą przechodzić figurki duże. Co znaczy duże? Tego jeszcze nie wiemy. W tym zestawie na razie nie mieliśmy do czynienia nigdy z żadnymi dużymi figurkami. To jest coś, co się pewnie pojawi w przyszłych dodatkach. No dobrze, to teraz porozmawiajmy o postaciach. Zacznijmy od czerwonego kapturka. Czerwony kapturek ma w sobie coś takiego wyjątkowego jak swój koszyczek. Koszyczek czerwonego kapturka to jest po prostu taka karta, którą odkładacie na bok i ta karta będzie początkiem waszego stosu kart odrzuconych. Oznacza to, że od teraz każdą kartę, którą będziecie odrzucać, odrzucacie właśnie tutaj na ten koszyczek.
O co z tym chodzi? Chodzi o to, że zwróćcie uwagę, że każda karta czerwonego kapturka w talii czerwonego kapturka ma taki jakiś tutaj symbol. Ma jeden z trzech możliwych. Taki, taki albo taki. Przyjmuje się, że sam koszyczek ma jokera, czyli każdy dowolny symbol, uznaje się, że ma każdy z tych dowolnych symboli. Czemu to ma służyć? Otóż niektóre karty mają zdolności, które rozpatrujemy normalnie, ale dodatkowo mają zdolności, które są poprzedzone właśnie jedną z tych ikon. No i teraz co to oznacza? Zdolność poprzedzoną jedną z tych ikon możemy odpalić, czyli skorzystać z jej efektów pod warunkiem, że wierzchnia karta na stosie kart odrzuconych, czyli w koszyczku czerwonego kapturka, ma właśnie w tym miejscu taką ikonę. Czyli jak zagrywam tę kartę, to ponieważ uznaje się, że uznajemy, że koszyczek ma, prawda, każdą z tych trzech ikon, ponieważ ma tego jokera, no to w tym momencie mogę rozpatrzyć ten tekst i dodatkowo ten tekst. Gdyby natomiast na wierzchu koszyczka była taka karta z tym symbolem, no to niestety tego już rozpatrzyć nie mogę. Gdyby natomiast był ten symbol, prawda, na wierzchu koszyka, no to w tym momencie jak najbardziej spełniam ten wymóg i mogę taką kartę zagrać. Czyli nasz czerwony kapturek jest nastawiony na co? Na kombosy. Myślimy o tym, w jakiej kolejności zagrywamy. Właściwie nie kombosy, tylko kolejność zagrywania kart. Myślimy o tej kolejności cały czas. No to teraz Beowulf i jego gniew. Słuchajcie, Beowulf ma takie trzy żetony gniewu. W jaki sposób to działa? Działa to tak, że zaczynacie z jednym gniewem. Nie wiem, czy to będzie przetłumaczone na gniew, to jest rage po angielsku, tak? Posiada jeden rage. No i teraz co się dzieje? Generalnie za każdym razem, kiedy Beowulf otrzyma jakieś obrażenia, dodatkowo zyskuje jeden gniew, co zaznaczamy, obracając jeden z tych żetonów na stronę z ogniem do góry. Oczywiście może się zdarzyć, że niektóre efekty niektórych kart pozwolą Wam uzyskać gniew. No i teraz oczywiście jak już ma zyskane 3 punkty gniewu, no to więcej zyskiwać nie może, więc wszelkie efekty, które by nam dały gniew, są ignorowane. Natomiast są karty, które po prostu pozwalają nam skorzystać właśnie z gniewu. Żeby móc skorzystać z ich zdolności, musimy wydać ileś punktów gniewu. W przypadku tej karty na przykład wszystkie 3. Oznacza to, że z jednej strony jest nasz Beowulf nastawiony na gniew, agresję, ale z drugiej strony tak naprawdę oznacza to, że on musi ją kontrolować, panować nad nią, żeby skorzystać z niej w odpowiednim momencie. Niewidzialny człowiek dostaje 3 żetony mgły. Teraz 3 żetony mgły na początku są rozstawiane tak, jak byliby rozstawieni pomocnicy. I teraz o co chodzi z tą mgłą? Generalnie niewidzialny człowiek może przemieszczać się pomiędzy polami, na których znajduje się żeton mgły, tak jakby te pola ze sobą sąsiadowały.
Mało tego, jeżeli byłby zaatakowany na polu z mgłą, to do obrony dodaje 1. Jeśli chodzi o to, co się dzieje z tymi żetonami mgły podczas gry, no to Wy macie karty w swojej talii, które pozwalają, znaczy macie karty w swojej talii, które pozwalają Wam przesunąć te żetony mgły, ale uwaga, bo macie też karty w swojej talii, z których skorzystanie sprawi, że Wasz przeciwnik będzie mógł przesunąć Wasze żetony mgły. Dr Jekyll i Mr. Hyde ma taki oto żeton. No i teraz na tym żetonie jest zaznaczone, którą postacią aktualnie jest. I teraz uwaga, na początku każdej swojej tury możecie zdecydować, czy chcecie się zmienić w Mr. Hyde'a, czy doktora Jekylla. Czyli krótko mówiąc, możecie zdecydować się, czy chcecie zmienić postać. Teraz, jakie są minusy tutaj tych różnych układów? Otóż jako Mr. Hyde za każdym razem, jak wykonujecie akcję manewr, stracicie jeden punkt życia. Czy są w związku z tym jakieś korzyści? Generalnie oczywiście, że tak. Przede wszystkim pan Hyde ma bardzo mocne karty. Jak się zapewne domyślacie, ma bardzo mocne karty ataku. Dracula. Jeżeli Dracula swoją turę rozpoczyna na polu sąsiadującym z polem, na którym znajduje się walczący innego gracza, może zadać tej postaci jedno obrażenie. Jeżeli to zrobi, dobiera jedną kartę. Moi drodzy, Sherlock Holmes i jego wierny kompan, przyjaciel, dr Watson. Oni są po prostu mądrzy. Oznacza to, że po prostu na kartach, które są przypisane do Holmesa i do doktora Watsona, efekty są nie do anulowania przez karty i efekty przeciwników. Teraz wiecie już wszystko. Wiecie, jak się gra w ogóle w gry z serii Unmatched i wiecie teraz, co się znajdzie w pudełkach z Czerwony Kapturek kontra Beowulf i Bruk i Mgła. Jeżeli mimo wszystko macie jeszcze jakieś pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzach. Odniosę się do tego tak szybko, jak tylko będę mógł. A póki co bardzo Wam dziękuję. Dziękuję bardzo raz jeszcze wydawnictwu Ogry za przekazanie nam tej gry do recenzji, a Was, moi drodzy, tradycyjnie zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim oglądania i do grania. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.